Czy Putin pompuje rynek nieruchomości w Polsce? W Europie przebywa obecnie ponad 7 milionów uchodźców z Ukrainy. 1 300 000 z nich znajduje się obecnie w Polsce. Putin już wcześniej rozpoczął wojnę hybrydową, przez co ceny surowców energetycznych naprawdę mocno wzrosły. Oczywiście swoje za uszy ma również polityka naszego rządu, NBP i Rady Polityki Pieniężnej. Wystarczy spojrzeć, że w naszym kraju pierwsze podwyżki stóp procentowych w obecnym cyklu zaczęły się już w październiku 2021 roku. W ciągu kilku miesięcy ceny za wynajem mieszkań wzrosły od kilku do kilkudziesięciu procent. Przykład? W Warszawie lokatorzy muszą zapłacić za najem ponad 30% więcej. Mamy do czynienia ze spadkiem akcji kredytowej o ponad 70%. Oferta mieszkań na wynajem skurczyła się w niespotykanym tempie. Niektóre źródła podają, że nawet o 70%. A czy Putin dźwignął ceny najmu nad Wisłą? Chociaż nieświadomie, to dołożył do tego swoją cegiełkę. Razem ze spadkiem zdolności kredytowych, mniejszym zainteresowaniem zakupem nieruchomości czy zakończeniem pandemii spowodowało, że w dużych miastach wynajem własnego mieszkania powoli staje się luksusem.